Cześć kochani, dzień dobry, witam serdecznie na szóstym e, nagraniu z cyklu Idiomy niemieckie. Dzisiaj piątka następnych bardzo przydatnych zwrotów i e, wyrażeń. E, Zapraszam. Pierwszy zwrot: über den Berg sein. Über den Berg sein. Berg, der Berg, liczba mnoga die Berge oznacza górę. I wyobraźcie sobie, że jesteście na jakiejś wędrówce i przed wami jeszcze taka wielka góra i po niej już będzie wszystko z górki, nie? Więc über den Berg sein, tego zwrotu używamy, by podkreślić, że najgorsze mamy już za sobą, nie? Minęliśmy tą górę i teraz już pójdzie wszystko jak z płatka. Czyli über den Berg sein, mieć najgorsze za sobą, zwłaszcza używamy tego w kontekście choroby i tak dalej. Następny zwrot am Ball bleiben. Am Ball bleiben. Der Ball, die Bälle to oczywiście piłka. Czasownik bleiben, pozostać, trzymać się czegoś. Bleiben, blieb, ist geblieben, czyli czasownik nieregularny. A sam zwrot y, oznacza, by nie przerwać czegoś w połowie, w znaczeniu, by kontynuować to, co zaczęliśmy, bo wtedy, to tak mamy z tyłu głowy, osiągniemy to, co sobie zamierzyliśmy, nie? E, Tutaj możecie sobie to wyobrazić właśnie z, ze sportu, z piłki nożnej, sportowiec czy piłkarz, no żeby dolecieć do przodu, to musi trzymać się jakoś, ta piłka musi być przylepiona do nogi, musi trzymać się tej piłki, er muss am, am Ball bleiben, nie? Żeby cokolwiek osiągnąć. Więc am Ball bleiben oznacza kontynuować to, co zaczęliśmy robić i nie przerywać w połowie. Następny zwrot: kein Blatt vor den Mund nehmen. Kein Blatt vor den Mund nehmen. I tu mamy dwa rzeczowniki. Pierwszy jest das Blatt, liczba mnoga die Blätter, czyli liść, albo ogólnie też kartka, na przykład kartka papieru. Der Mund, liczba mnoga die Münder, to są usta. I czasownik tutaj, jaki mamy w zwrocie, to jest nehmen, czasownik nieregularny, zarówno w czasie teraźniejszym, er nimmt, on bierze, nahm, genommen, w czasie przeszłym także nieregularny. I zwrot kein Blatt vor den Mund nehmen oznacza, że Nie owijamy w bawełnę, mówimy to, co myślimy. Nie? Tutaj e, to wyrażenie pochodzi z, z, ze świata teatru. E, może pamiętacie z lekcji historii, mieliśmy na temat bufonów, na temat błaznów, którzy mogli mówić bez ogródek władcom, co myślą, nie? Ale też było tak, że były trupy teatralne, które, zwłaszcza komediowe, które no, mówiły w miarę dosadnie, bezpośrednio, co się dzieje, nie? Na świecie. To było tak jakby przemycane w tych sztukach. No i żeby aktorzy później nie mieli kłopotów, nie? Bo jednak władcy nigdy nie wiadomo, co sobie tam pomyślą, to trzymali liście przed ustami, jak wypowiadali te słowa, tak żeby nie można było rozpoznać, kto jest kim, nie? Żeby ten aktor nie był rozpoznany. I stąd pochodzi to powiedzenie kein Blatt vor den Mund nehmen, czyli nie trzymasz liścia przed ustami, czyli mówisz wolno to, co chcesz powiedzieć, nie? I się nie boisz, co ci tam się stanie. Następny zwrot. Dumm wie Bohnenstroh sein. Dumm wie Bohnenstroh sein. Die Bohne to jest fasolka, fasola, das Stroh oznacza słomę, a dumm wie Bohnenstroh sein oznacza głupi jak but. Nie? Niemcy tutaj mówią głupi jak, nie wiem, słoma, znaczy te resztki od fasoli, nie? Jak ją obierzemy, tam zostają jakieś resztki i z tego możemy zrobić, wypchać materace i tak dalej. Więc dumm wie Bohnenstroh sein oznacza po prostu głupi jak but. I ostatni zwrot. Verknallt sein in jemanden. Verknallt sein. Verknallt sein oznacza być zakochanym w kimś. In jemanden oznacza tutaj w kimś. I tu mamy w tym wyrażeniu czasownik sich verknallen, zabujać się w kimś, zakochać się w kimś. I pochodzi od rzeczownika, albo nie wiem czy od tego, który od którego, ale mamy też rzeczownik der Knall, czyli eksplozja, nie? Bang, bum! A jak człowiek się zakocha, to widzi <laughs> gwiazdy, nie wszystko, e, wszystko no to jest, no to jest jak uderzenie, nie? Więc verknallt sein oznacza być w kimś zadurzonym, zabujanym, zakochanym. I jak używać tych zwrotów w zdankach? Pierwsze zdanie: miała ciężką grypę, ale najgorsze już minęło. Sie hatte eine schwere Grippe, aber jetzt ist sie über den Berg. Sie hatte eine schwere Grippe, aber jetzt ist sie über den Berg.
Drugie zdanie. Aby stać się lepszym w matematyce, musisz być wytrwałym i regularnie ćwiczyć. Um in Mathe besser zu werden, musst du am Ball bleiben und regelmäßig üben. Um in Mathe besser zu werden, musst du am Ball bleiben und regelmäßig üben. Trzecie zdanie. Jest znany z tego, że mówi to, co myśli i nie przebiera w słowach. Nie? Po prostu mówi, co mu, e, co chce powiedzieć. Er ist bekannt dafür, seine Meinung zu sagen und kein Blatt vor den Mund zu nehmen. Er ist bekannt dafür, seine Meinung zu sagen und kein Blatt vor den Mund zu nehmen. Następne zdanko. Nie rozumie najprostszych zadań, jest naprawdę głupi jak but. Er versteht die einfachsten Aufgaben nicht. Er ist wirklich dumm wie Bohnenstroh. Er versteht die einfachsten Aufgaben nicht. Er ist wirklich dumm wie Bohnenstroh. I ostatnie zdanko. Mój najlepszy przyjaciel zabujał się w nowej koleżance w pracy, z pracy. Mein bester Freund ist in seine neue Kollegin verknallt. Mein bester Freund ist in seine neue Kollegin verknallt. I jak zwykle, no, zadanko dla Was. Uzupełnijcie te zdanka, czyli zróbcie przerwę, zastanówcie się, jak byście je uzupełnili i sprawdźcie teraz moim nagraniem. Praca nad nowym projektem wymaga wytrwałości, musisz trzymać rękę na pulsie, czyli nie przerywać. Deutlich ausgedrückt. In der Diskussion hat er kein Blatt vor den Mund genommen und seine Kritik deutlich ausgedrückt. Ukończyliśmy najtrudniejszą część pieszej wycieczki, najgorsze już za nami. Wir haben das schwierigste Stück der Wandertour geschafft. Jetzt sind wir über den Berg. Wir haben das schwierigste Stück der Wandertour geschafft. Jetzt sind wir über den Berg.
Nie ma pojęcia, jak rozwiązać ten problem, jest głupi jak but. Er hat keine Ahnung, wie man das Problem löst. Er ist dumm wie Bohnenstroh. Sorry, tutaj za dużo nie widać, ale er hat keine Ahnung, wie man das Problem löst. Er ist dumm wie Bohnenstroh. I wyznał mi, że się we mnie zadurzył. Er hat mir gestanden, dass er in mich verknallt ist. Er hat mir gestanden, dass er in mich verknallt ist. I dla Was znowu powtórzenie pierwszego ćwiczonka. Jakbyście przetłumaczyli to na język niemiecki, porównajcie z, z poprzednimi foliami. I jak zwykle mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam na następne nagrania. Mamy, są do ściągnięcia, czy jest do ściągnięcia zeszyt z ćwiczeniami dotyczącymi tych idiomów, więc zapraszam na stronę internetową w w w kropka opisownia kropka com albo na media społecznościowe Facebook, Instagram czy na YouTube pod opisownia kropka niemiecki. No i zapraszam na następne nagrania, to już będzie siódme, nie? Trzymajcie się, miłej nauki, pa pa!